Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Yamaha. Sponsorem programu jest Gmoto, odzież, części i akcesoria motocyklowe. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku z Maćkiem rozmawiamy o Gmoto kropka p l, czyli miejscu z częściami do klasyków i nie tylko. Profesor Igor pokaże nam kolejne ciekawe miejsca na mapie Polski. Każda osoba, która zajmuje się renowacją starych motocykli albo naprawą nowych motocykli, otarła się o tę firmę. Za chwilę ją przedstawię w całej okazałości. Czy czujesz się, Maciek, czasami tak jakby Gmoto było taką, takim zbawcą dla tych wszystkich, którzy próbują naprawić oldschoolowy sprzęt?
Czy zbawcą to, to może duże słowo, ale jak najbardziej no tutaj jesteśmy faktycznie dość znaczący na rynku, jeżeli chodzi o dostępność y, części. Myślę, że tutaj naszą największą mocą jest to, że zbieramy w swoim asortymencie oferty wielu innych sklepów i po prostu je łączymy w jedno, więc jak ktoś szuka dużej ilości części, to po prostu tym się wybijamy tak, że, że my je zrzeszamy u siebie, tych wszystkich dostawców, producentów i, i mamy je też w taki sposób skatalogowane, żeby nawet laik komputerowy czy informatyczny mógł sobie spokojnie z tym poradzić i, i gdzieś tam je z łatwością znaleźć u nas w internecie.
Wiesz, no, no, to, to co powiedziałem, to jest fajne, bo przy restauracji sprzętu, no różni ludzie podchodzą, kupują po jednej części, ta renowacja przeciąga się na kilka miesięcy bądź lat. Natomiast niektórzy chcą mieć wszystko naraz. Tak jak było w przypadku Magdy, wszystko już natychmiast ma być. E, I to było, to się pojawiło. Motocykl został zmontowany, zrobiony w krótkim czasie i cieszy oko do dzisiejszego dnia. Mówimy o zabytkach. E, Do jakich motocykli najłatwiej zdobyć części? Wiem, że M Z-ki to nie jest żaden problem, a wiem, że wiele M Z-ek ożywa w ostatnich czasach. Do polskich komarów też pewnie części znajdę.
No tak, tutaj jeżeli chodzi o te polskie motocykle, to, to jak najbardziej ta dostępność części jest jak największa i tych części jest też jak najwięcej, w sensie mm, mamy możliwość wyboru jakości tych części, e, bo tutaj faktycznie jest dość dużo producentów, również importów chińskich, tajwańskich, e, często polskich produkcji jeszcze rodzimych naszych i, i tutaj naprawdę możemy też powybrzydza, powybrzydzać jakością tych części. No oczywiście idzie to w parze z ceną automatycznie, ale no na co kto sobie chce pozwolić, to, to ma możliwość i prawo wyboru. Jeżeli
Ale to jest taka gradacja części. Wybierasz sobie, nie wiem, e, obręcz koła i chcę mieć obręcz za tyle, za tyle, za tyle.
Mhm. No w większości sytuacji tak jest. Faktycznie jeżeli chodzi o części na przykład do Simsonów czy do naszych polskich y, motorowerów, to faktycznie tutaj są części y, obręcze na przykład y, właśnie najtańsze chińskie tam y, w granicach powiedzmy jakichś stu złotych i, i, i za dobrą, może lepszą tajwańską obręcz no trzeba na pewno drugie tyle dołożyć, a to i tak ma się całkiem konkurencyjnie do ceny, gdybyśmy chcieli oryginalną obręcz powiedzmy pochromować i od nowa zrobić na oryginał.
Popromować.
E, Oczywiście to jest najlepszy sposób restauracji motocykla starego, no ale wiadomo, to się wiąże z bardzo dużymi kosztami już wtedy.
To jest radość niebywała, że w jednym miejscu, o czym już wspomnieliśmy, można się zaopatrzyć we wszystko i ciekawe to też, że możemy dopasować cenę do swoich możliwości i swoich wyobrażeń o tym, jak wyglądać ma nasz pojazd. Druga część działalności Gmoto to są współczesne motocykle. Też można obsługowe elementy do nich zdobyć.
No jak najbardziej. Naszą, naszym początkiem właściwie istnienia były, były nasze rodzime motocykle, W S-ki, Simsony i tak dalej. Natomiast już od paru dobrych lat jesteśmy również na rynku z częściami właściwie do wszystkich motocykli japońskich, amerykańskich i współpracujemy z wieloma hurtowniami, również częściami oryginalnymi. Także tutaj no, jak najbardziej szeroki asortyment tych części właściwie do wszystkich motocykli staramy się zapewniać. No i, i, i tam, gdzie nie możemy, gdzie rynek nie pozwala, nie ma tych części, staramy się nadrabiać też swoją produkcją po prostu.
A to jest, to, to była do niedawna tajemnica, ale za chwileczkę będziemy mówili jeszcze o jednym brandzie, który powstaje. Dziś nadszarpniemy tego tematu, ale w niedługim czasie go rozwiniemy. Dochodzi do takiego momentu, kiedy uznajecie, że na pewnym etapie no, brakuje czegoś, co miałoby jakość, którą wy chcielibyście podtrzymać. I tu pewnie pojawiły się pomysły na stworzenie własnego brandu.
Tak, dokładnie tutaj Wielu z nas z firmy jeździło turystycznie, podróżowało motocyklami, często w terenach średnio gościnnych, jeśli <laughs> można tak powiedzieć. I tutaj faktycznie produkty niejednokrotnie nawet najwyższej jakości zawodziły nas. Także zebraliśmy te wszystkie informacje, tą całą wiedzę, co chcielibyśmy mieć w takich akcesoriach, co nie chcielibyśmy mieć. I tutaj faktycznie zdecydowaliśmy się na stworzenie swojej marki, swojego brandu. No na razie prace nad nim trwają bardzo mocno, już mamy pierwsze próbki, pierwsze testy są prowadzone. Chcemy, aby to już były produkty premium, także to już będzie produkt taki z wyższej półki jakościowej. No niestety też idzie za tym automatycznie cena, nie będzie to produkt najtańszy, no ale musieliśmy tutaj na jakiś kompromis iść, no jeżeli ma być dobrze, to nie zawsze da się tanio. Musieliśmy całkowicie od nowa zaprojektować systemy mocowania tych, tych akcesoriów i tak dalej, więc tutaj no jest to stworzone od początku do końca, tak jak już chcielibyśmy my.
Wiesz co, powtórzyliście w pewnym sensie to, co zrobił wiele lat temu pan Honda. Przyjechał do Europy, kupił jego zdaniem najciekawsze motocykle, potem je przywiózł do siebie, znaczy jego ludzie to przywieźli, obejrzał, wybrał z nich to, co najlepsze i tak powstały pierwsze sprzęty pana Hondy, które no, były naprawdę innowacyjne. Teraz pytanie o customerów, bo są ludzie, którzy chcą stworzyć swój projekt, no i pojawia się kłopot z odpowiednią lampą, jakąś taką bardziej high-techową, siedzeniem, czy też systemem hamulcowym. Rozumiem, że customerzy też z, was, z waszych usług korzystają.
Tak, jak najbardziej mamy nawet paru zaprzyjaźnionych e, customerów motocykli, e, jesteśmy w ciągłym kontakcie. E, dużo części oczywiście też e, w takich motocyklach można zastosować seryjnych, tylko na przykład z innych motocykli stosujemy, nie wiem, do e, jakiegoś danego motocykla po prostu zestaw e, hamulcowy z innego motocykla, więc to jest już kwestia po prostu innego do, dopasowania tych części, czy zawieszenie, ale, ale też jest dużo części takich typowo do customów stworzonych, czy to kierunkowskazy, czy lampy, liczniki, całe moduły, które jakby pozwalają nam z łatwością połączyć tą całą elektrykę w nowo zbudowanym motocyklu.
Zawieszenie.
Także tutaj jest to rynek bardzo mocno rozwijający się i w Polsce, i w Europie. Coraz więcej takich producentów, czy nawet każdy sam tam gdzieś próbuje sobie w garażu podziałać z tym na własne możliwości. I tutaj jak najbardziej staramy się zapewnić byt tych części na rynku, no bo jest ich faktycznie coraz więcej i zapotrzebowanie też jest coraz większe.
Chodziłem po waszej stronie i rzeczywiście jak chodzi o lampy, jak chodzi o zbiorniki nawet paliwa, czy siodełka, no to ten, te, ta propozycja jest bardzo duża i właściwie projektując jakiś motocykl możemy się opierać na pewnych gotowych elementach, które już są na półkach. Jak mamy jakąś wizję, tam są fajnie zwymiarowane rzeczy. Ja pamiętam, jak kiedyś potrzebowałem do mojej repliki Hondy Monkey nową pompę hamulcową z dźwignią i otworami pod lusterka odpowiednimi, bo lusterka, tam już nie pamiętam, były chyba ósemki To na waszej stronie byłem w stanie dokładnie sprawdzić rozmiary, grubość kierownicy, na którą to na pewno wejdzie, otwory pod lusterka, długość klamki. To są naprawdę bardzo ważne rzeczy dla człowieka, który dobiera część, nie taką, jaka oryginalnie była w tym pojeździe.
Tak, jest to dość istotne. Mocno się do tego przykładamy z tego względu, że większość sprzedawców na stronie ma po prostu dopasowanie do motocykla. Jeżeli my chcemy zastosować taką pompę w innym motocyklu, no to automatycznie tworzy to problem, bo klient musi się do nas dodzwonić, musimy iść na magazyn, tą część zwymiarować, podać mu te wymiary. No tu idziemy, po prostu wychodzimy naprzeciw, staramy się, zanim wprowadzimy ten produkt do oferty, po prostu go zwymiarować, pomierzyć, żeby klient już sam mógł sobie z fotela przed komputerem zadecydować, czy to pasuje do jego motocykla, czy, czy nie pasuje, czy musi szukać dalej po prostu. Może też oczywiście do nas wysłać maila, to jakoś staramy się dopasować te części. No i myślę, że to jest dość istotne, bo tak naprawdę pompa hamulcowa z jednego motocykla może pasować do wielu innych, a jeżeli bawimy się już jakieś przeróbki, no to tutaj się y, otwiera szerokie spektrum.
No i to jest właśnie to, co uwielbiam w, w zawodowo przygotowanym sklepie, w którym wszystko, co znajduję, mierzę, ale wzrokiem widzę. To jest taki taki wymiar. Pomierzyłem mój motocykl, wiem, że ta pompa będzie pasowała, to wszystko zagra. I to jest podstawa i to jest chyba moc i siła waszego sukcesu firmy, bo, no, bo ludzie was lubią. Zajrzałem do P J P motocykle. Oczywiście, kupujemy w Gmoto. Zajrzałem do Michała z Vintage Garage, oczywiście, że tak. Ci ludzie korzystają, bo ta łatwość zakupu mnie też powaliła i będę korzystał z waszych usług, dopóki sił starczy na to, żeby grzebać przy motocyklach. Dzięki ci wielkie.
Dzięki.
Ach, zazdroszczę profesorowi Igorowi, że mógł odwiedzić tyle miejsc. W końcu się kiedyś przełamię, a właściwie nie siebie, tylko szefów w radio i powiem, że też chciałbym sobie tak polatać po kraju i pozwiedzać te super miejsca. Przypominam, że te materiały, które Państwu pokazujemy i możecie obejrzeć poprzednie, też mają to do siebie, że pokazują Państwu piękno naszego kraju. Wcale nie trzeba grzać masę kilometrów gdzieś za granicę, żeby zobaczyć tak urokliwe cuda i natury, bo tam też o tym mówiliśmy, ale też piękne miejsca i urokliwe miejsca na terenie Polski. Igorze, Kowary za nami, jedziemy dalej.
Przemieszczamy się przez Głuchołazy, jedziemy w stronę Góry Świętej Anny i miejscowości Święta Anna, ale po drodze odwiedzamy Lewin Kłodzki z jednym z największych wiaduktów kolejowych w Polsce.
Przechodziłeś przez ten wiadukt między kolejami, między pociągami?
Nie, starałem się nie przechodzić, bo on jest cały czas aktywny, co jest ciekawe, no bo do tej pory mówiliśmy o wielkich wiaduktach gdzieś tam w lesie pośrodku niczego. Ten jest cały czas eksploatowany przez koleje dolnośląskie, ale jest po prostu niebywały i spod spodu, i z lotu ptaka robi piorunujące wrażenie.
A to jest konstrukcja oczywiście stalowa.
Nie, tym razem <laughs> mamy do czynienia z kamyczkami i cegiełkami, do tej pory dzielnie służącymi i nie widać po nim właściwie, żeby był jakkolwiek nadgryziony zębem czasu.
Co po niektóre rzymskie akwedukty też do dzisiaj przetrwały i wcale źle się nie trzymają. Zatem budowniczowie potrafili zrobić takie piękne rzeczy, które też robią wrażenie, bo to jest taką, taką, te konstrukcje to jest po prostu misterium. E, Wiele lat temu powstawały rzeczy, które działają do dziś i o dziwo, mimo że zmienił się już sposób transportowania, zmieniła się masa tych wszystkich pociągów, to one nadal stoją i pięknie wyglądają. Igor, chodziłeś pod tym wiaduktem, wiesz, że jest taka podobno zasada, że budowniczowie, kiedy oddaje się do użytku jakiś most, inżynierowie, którzy go konstruowali, stoją przy próbach obciążowych pod, obciążeniowych pod spodem. To myślę, że poczułeś się przez chwilę jak twórca.
Owszem, jest taka zasada. Żeby było ciekawie, jeżeli Państwo zechcecie się zatrzymać w tym miejscu, to oczywiście organizacja turystyczna przygotowała się i na to, tam jest stolik, są krzesełka, można odpocząć przynajmniej przez chwilkę. Natomiast jak już jesteśmy przy pięknych miejscach, nieopodal Lewina Kłodzkiego, oczywiście no, moje nieopodal to jest w zasięgu dnia jazdy, znajduje się kolejne miejsce równie urokliwe o nazwie, której deklinacja może wprawić niektórych w zakłopotanie, mianowicie chodzi o zamek w Mosznej.
O, cóż, O zamku w Mosznej nie wiem zbyt wiele, ponieważ tam akurat nie byłem, ale poopowiadaj.
Też należy do Dolnego Śląska, znajduje się w nim obecnie hotel, kiedyś pełnił troszkę inną rolę, znaczy powiedzmy też hotelu, ale takiego, w którym zatrzymywano osoby niekoniecznie zgodnie z ich wolą i te osoby niekoniecznie mogły mieć świadomość tego, że się akurat tam znajdują, czyli mówiąc krótko, mieścił się tam szpital psychiatryczny. Dziś niebywałe miejsce i też, kurczę, chyba nadużywam określenia typu najpiękniejszy w Polsce, ale on jest naprawdę jednym z najpiękniejszych zamków w Polsce. Zaraz obok Zamku Książ, o i zdradziłem chyba jeden z kolejnych punktów podróży, ale do tego dojdziemy, do, do tego naprawdę dojdziemy. Jest ślicznie odnowiony. Właśnie Dolny Śląsk kończy re- restaurację, odbudowę, rewitalizację zamku razem z całym jego otoczeniem. Natomiast jeżeli chcielibyśmy mieć punkt odniesienia, porównać to do innej budowli, w granicach godziny jazdy od zamku w Mosznej znajduje się pałac w Kopicach, który jest w diametralnie odmiennym stanie.
E, bo?
To jest coś, co konserwator zabytków mógłby określić jako romantyczna ruina. Tylko że romantyczna ruina w swoim założeniu zakłada, że jest w miarę bezpieczna i można ją zwiedzać. To jest romantyczna ruina, której eksploracji nie polecałbym nikomu, czyli stan jest po prostu opłakalny. Wszystko jest zawalone, ściany zostały i widać skalę tego miejsca. Ogrom. On jest chyba rozmiarem porównywalny do, do zamku w Mosznej.
E, jak znalazłeś drogi w tym rejonie, bo mówiłeś, że już jest kręto, już jest e, górzyście. E, czy sprawiają przyjemność?
Ogromną przyjemność. No oczywiście pod warunkiem, że skorzystamy z nawigacji. Tu niestety muszę nieco zganić inżynierów Triumpha za to, że starali się, to widać, ale mogliby się jeszcze raz postarać. Natomiast jak już odnajdziemy się w przestrzeni, to nawigowanie i, i, i czerpanie no, przyjemności, jakby nie było, z tych winkli, wzniesień, spadków i też ślepych zakrętów, na które naprawdę serdecznie uczulam, potrafi dostarczyć niezapomnianych emocji.
A tak przy okazji powiedz mi, ty miałeś już zamontowane kamery M I O przód tył?
Tak, oczywiście. Zresztą część obrazów już widać, nagrane przód, tył. Oprócz tego dzięki stajni motocyklowej motocykl jest już wyposażony w olejarkę, to kolejny problem z głowy, a inny problem z głowy to pokazałem, jak rozwiązałem już chyba podczas zlotu Triumpha, czyli ten maluśki kompresorek, który na szczęście odpukać jeszcze się nie przydał.
No właśnie, to, to jest wyposażenie na dłuższą drogę bardzo przydatne. Tym kompresorkiem to powiem ci, trochę mnie nakręciłeś i tak już zaczynam się rozglądać, pewnie też taki kupię, bo to jest przydatne e, bardzo, szczególnie w przypadku, kiedy ja mam akurat bezdętkowe opony w Rokecie i mogę bez żadnego kłopotu zakołkować oponę i trzeba ją napompować. Oczywiście można mieć nabój ratować się nabojem, coś tam popsyczy z boku, a jednak pompowanie kompresorkiem jest pewniejsze. No dobrze, jedziemy dalej, czy pozostawimy to na kolejny odcinek?
Dalej była Góra Świętej Anny. Też niesamowite miejsce, robiące wrażenie swoją skalą, pozostałością. To też jest taki obraz tego, co zostało w Polsce po drugiej wojnie światowej. Zmiany przede wszystkim w mentalności, wyparcia przez społeczność międzynarodową ideologii, słusznego wyparcia, podkreślmy, czyli w miejscu jednego mauzoleum powstało mauzoleum nowe. Amfiteatr, który powstał z przyczyn ideologicznych, dzisiaj jest pewną pamiątką historii. Natomiast smutne jest to, że jeszcze nie zadbano o piece do wypalania wapna, które, które tam zostały, bo musimy pamiętać, że szczyt Góry Świętej Anny to była kopalnia wapienia na potrzeby po prostu budownictwa. Ten wapień był wypalany na miejscu i transportowany dalej, natomiast jako że to miejsce jest przy okazji piękne, no to ówczesne władze przed końcem drugiej wojny światowej wybudowały tam obiekty na swoje potrzeby. My, odzyskawszy tę ziemię, przebudowaliśmy je na własne potrzeby i to, no mili Państwo, to naprawdę robi wrażenie.